Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z serii newsów. W tym odcinku pochylimy się nad grą Lost Judgment. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do tego, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu, życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy! Lost Judgment to spin-off popularnej serii Yakuza, a zarazem sequel do ciepło przyjętego Judgment z 2019 roku. W Lost Judgment głównym bohaterem ponownie jest Takayuki Yagami, prywatny detektyw badający sprawę tajemniczego morderstwa w Yokohamie. Lost Judgment to spin-off popularnej serii Yakuza, a zarazem sequel do przyjętego ciepło Judgment z 2019 roku. Tytuł tym razem zabiera nas na ulicę Yokohamy, gdzie tajemnicze morderstwo okazuje się być kluczem do znacznie głębszej intrygi. Akcja Lost Judgment rozgrywa się w uniwersum znanym z serii Yakuza. Fabuła nie jest jednak powiązana z głównymi odsłonami serii. Protagonistą jest znany z poprzedniej części Takayuki Yagami, były adwokat pracujący jako prywatny detektyw. Po rozwiązaniu sprawy seryjnych morderstw w tokijskiej dzielnicy Kamurocho, Yagami wplątuje się w kolejną sprawę kryminalną. W dzielnicy Yincho w Yokohamie zostają znalezione zwłoki niezidentyfikowanego młodego mężczyzny. Kilka dni później, podczas kompletnie niezwiązanej z tym zabójstwem rozprawy sądowej, oskarżony nagle ujawnia informacje na temat zagadkowego morderstwa i ofiary. Wyjawia, że martwy chłopak kilka lat wcześniej doprowadził jego syna do samobójstwa oraz stwierdza, że prawo zawiodło, pozwalając mu odejść wolno. Zaintrygowany sprawą Yagami wyrusza do Yokohamy, aby przeprowadzić własne, prywatne śledztwo i odkryć prawdę. Fabuła trzyma się schematu wytyczonego przez poprzednie części serii, łącząc poważny główny wątek oraz dziwaczne i komiczne zadania poboczne. Lost Judgment stanowi ewolucję swojego poprzednika, wprowadzając do rozgrywki kilka nowych elementów. Tytuł jest trzecioosobową grą akcji z otwartym światem, w której eksplorujemy dzielnice Kamurocho i Yincho. Wykonujemy zadania i walczymy ze zbirami na miejskich ulicach. Po tym, jak Like a Dragon zmieniło serię w turowe RPG, Lost Judgment powraca do znanej z poprzednich odsłon walki w czasie rzeczywistym. Yagami ma do dyspozycji trzy style walki, między którymi może się swobodnie przełączać. Styl żurawia Jest dobrym wyborem przeciw grupom wrogów. Styl tygrysa dobrze sprawdza się w pojedynkach 1 na 1. Nowością w Lost Judgment jest oparty na kontratakach styl węża. Do gry powracają znane z poprzednika śledztwa, przesłuchiwania świadków i pościgi. Zostały jednak znacząco rozbudowane i zawierają nowe mechaniki. Główny bohater zyskał m.in. możliwość wspinania się po krawędziach budynków, biegania po ścianach lub bujania się nad przepaściami. Tytuł zawiera także misje typowo skradankowe, podczas których Yagami musi rzucać przedmiotami, aby odwrócić uwagę patrolujących przeciwników i potajemnie znajdować ważne dowody. Tak jak każda odsłona serii, Lost Judgment oferuje mnóstwo zawartości pobocznej. By zdobyć informacje w sprawie śledztwa, Yagami zatrudnia się na przykład w miejscowym liceum. Zwiedzając szkołę, gracz może natrafić na tzw. szkolne historie pełniące rolę pobocznych zadań. Tytuł zawiera też multum minigier, takich jak taniec na dyskotece, turnieje bokserskie, dostępne w salonach gier klasyczne tytuły firmy Sega albo budowanie zdalnie sterowanych samochodzików. Podobnie jak pozostałe gry z serii, Lost Judgment zawiera wyłącznie kampanię jednoosobową, a w niektóre minigry możemy zagrać ze znajomymi poprzez lokalny multiplayer. Lost Judgment może pochwalić się bardzo dobrą oprawą audiowizualną. Gra działa na ciągle udoskonalonym silniku Dragon Engine dzięki technologii Motion Capture. Szczególnie okazale prezentują się animacje bohaterów, walka oraz przerywniki filmowe też takie są. Tytuł nie posiada jednak polskiej wersji językowej, podobnie jak w Judgment i Like a Dragon, gracz ma do wyboru dwie ścieżki audio, japońską i angielską. Wybór tej pierwszej skutkuje japońskim udźwiękowieniem i wiernym, dosłownym tłumaczeniem. Wybór ścieżki angielskiej pozwala grać nam z angielskim dubbingiem i lokalizacją mającą na celu uczynienie dialogów bardziej naturalnymi dla zachodniego odbiorcy. Producent lokalizacji Judgment i serii Yakuza ma interesujące ogłoszenie dla osób, które zamierzają kupić Lost Judgment. Premiera kontynuacji gry o detektywie z roku 2019 zbliża się do nas wielkimi krokami. Nic więc dziwnego, że o tytule zaczyna się robić coraz głośniej. Producent Yakuzy i Judgment Scott Strichart opublikował na Twitterze post, w którym w trosce o dobrostan psychiczny graczy przestrzega przed zakupem Lost Judgment.
Oto co napisał Scott Strichart. To informacja z gatunku ogłupiających, niemniej warto to powiedzieć. Cieszy mnie, że tak bardzo spodobało się wam tańce, deskorolka, pies, ale nie zapominajcie, że ta gra dotyka wielu traum. A przecież żadna tego typu uciecha nie jest warta degradacji umysłowej. Jeśli to was w ogóle obchodzi, sprawdźcie, o czym jest ta produkcja, zanim ją kupicie. Nikt nie będzie tu traktowany ulgowo. Dbajcie o siebie, to ważne. To odpowiedź na opinię, jaką po obejrzeniu ostatniego gameplayu mogło sobie wyrobić o tytule osoby, które nie miały do czynienia z poprzednią odsłoną. Na filmiku widzieliśmy bowiem niezbyt poważne minigry i poboczne zadania z deskorolką i tańcami. Lost Judgment to detektywistyczna gra akcji, która stanowi kontynuację danego Judgment z 2019 roku. Ponownie wcielimy się w postać detektywa Takayuki Yagami, który tym razem zbada sprawę tajemniczego morderstwa w Yokohamie. Premiera produkcji jest planowana na 24 września. Tytuł trafi na PS4, PS5, Xbox One i Xboxa Series X oraz S. To tyle, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs ze fajnymi nagrodami. Dzięki, moi drodzy widzowie, za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!